A teraz, proszę Państwa, przeniesiemy się na chwilę do czasów nieco współczesnych. Żyjemy również w roku dziewięćdziesięciopięciolecia Powstania Wielkopolskiego i chcielibyśmy w tej chwili przedstawić komunikat stanu upamiętnienia Powstania Wielkopolskiego w Pile. Komunikat przedstawi kolega Wojciech Kicman, który jest członkiem zarządu Pilskiego Koła Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego, regionalistą, krajoznawcą, falerystą, autorem wielu publikacji z dziejów regionu, popularyzatorem wiedzy o Powstaniu Wielkopolskim. Sporządził słownik osób, które w powiecie pilskim działały czy uczestniczyły w walkach powstańczych. Zinwentaryzował mogiły istniejące powstańcze. Jest autorem wielu już haseł osobowych opracowanych. Między innymi, jeżeli chodzi o Piłę, to ukazały się, opracował takie biogramy jak Kazimierza Rybickiego oraz pierwszego prezydenta naszego miasta Franciszka Toboły, którego rondo niedawno otwieraliśmy i którego przedstawiciele rodziny są na tej sali. A ponadto, jeżeli chodzi o powiat pilski, to zajmował się postacią Jana Strosina z Glesna, a ostatnio Antoniego Gnajtka z Łobżenicy. Na co dzień jest emerytowanym inżynierem geologiem górniczym, a to, co przedstawi, to jest efekt jego pasji pasjon-, pasjonackiej. Proszę bardzo.
Dziękuję. Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, Towarzystwo Pamięci Powstania Wielkopolskiego zajmuje się między innymi, innymi zbieraniem i dokumentowaniem czynu powstańczego. W tym zakresie nasze koło numer dziewięć w Pile obejmuje powiat pilski, a więc i Piłę. Co, co uczyniono w zakresie upamiętniania na terenie naszego miasta? Otóż znajduje się jeden obelisk przy ulicy Bydgoskiej, odsłonięty w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Tam co roku odbywamy uroczystości związane z kolejnymi rocznicami wybuchu Powstania Wielkopolskiego. Dalej pięć tablic pamiątkowych. Jedna w holu dworca naszego kolejowego, upamiętniająca przejazd przez Piłę i Jana Ignacego Paderewskiego i Józefa Piłsudskiego. Następnie na ulicy Śródmiejskiej tablica poświęcona Radzie Ludowej działającej w Pile w okresie Powstania Wielkopolskiego, odsłonięta w grudniu dwa tysiące ósmego roku. Kolejna tablica na budynku starostwa upamiętnia postać Wacława Cegiełki, członka Rady Naczelnej Ludowej w Poznaniu, a zarazem pierwszego starosty pilskiego w latach czterdzieści sześć czterdzieści osiem. Również ta tablica została odsłonięta w dwa tysiące ósmym roku. W holu Urzędu Miasta znajduje się tablica poświęcona Franciszkowi Tobole, pierwszemu prezydentowi naszego miasta, odsłonięta w grudniu dwa tysiące dwunastego roku.
I na ulicy Tucholskiej pod numerem dwanaście, tam gdzie mieszkali Franciszek i jego syn Bogdan, honorowy obywatel Piły, Tobołowie, została odsłonięta, ufundowana przez rodzinę tablica pamiątkowa im poświęcona. Nazwy związane z Powstaniem Wielkopolskim noszą Gimnazjum imieniem Jana Ignacego Paderewskiego od dwa tysiące drugiego roku, Zarząd Rejonowy Ligi Obrony Kraju imieniem pułkownika Rybickiego od dwa tysiące dziewiątego roku, Aleja Powstańców Wielkopolskich od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, ulica Piłsudskiego formalnie od maja dwa tysiące ósmego, a faktycznie od tego roku, ulica Jana Ignacego Paderewskiego od czterdziestego piątego roku, Rondo Franciszka Toboły, to miało miejsce w tym roku, i Rondo Józefa Piłsudskiego od dwa tysiące ósmego roku. W zakresie wiedzy o powstańcach dotychczas ustaliliśmy siedemdziesiąt dwa nazwiska powstańców wielkopolskich mieszkających w Pile oraz trzydzieści osiem nazwisk powstańców, którzy w różnych okresach i w różnych okolicznościach przebywali w Pile, między innymi księża, którzy tu sprawowali swoją posługę kapłańską, a byli powstańcami wielkopolskimi. Z tej liczby dotychczas opracowaliśmy czterdzieści cztery biogramy, z których dwadzieścia sześć zostało już opublikowanych. O pozostałych powstańcach niestety mamy niewielkie dane. Podam tutaj przykład. Na historycznym, zamkniętym cmentarzu przy Alei Powstańców Wielkopolskich jest nagrobek Anny Grzeszolskiej z napisem Żona Powstańca Wielkopolskiego. No, ale dotychczas nie udało nam się ustalić danych tegoż powstańca. Na cmentarzu komunalnym w Pile znajdują się groby trzydziestu pięciu powstańców. Na siedmiu nagrobkach tych powstańców istnieje nazwa związana z upamiętnieniem, czyli Powstaniec Wielkopolski albo z wizerunkiem Krzyża Powstańczego. Jak tu pani przewodnicząca wspomniała, ukazały się dotychczas dwie książeczki prezentujące biogramy powstańców wielkopolskich, pułkownika Kazimierza Rybickiego, człowieka szczególnego, ponieważ jako jedyny w Polsce, w północnej Wielkopolsce posiadał stopień pułkownika i Krzyż Złoty Orderu Wojennego Virtuti Militari, i książeczka o pierwszym prezydencie Piły, Franciszku Tobole, prezentująca, dokumentująca jego nadzwyczajne dzieje, cierpienia, a zarazem ogromną żarliwość jako Polaka.
Cała ta informacja, o której dzisiaj wspomniałem, to jest informacja dla Państwa, zostanie opublikowana w książce Kiedy Ojczyzna wezwała. Ta książka jest już w druku, nakładem Starostwa Powiatowego w Pile, ukaże się z końcem grudnia i będzie ogólnie dostępna. Dziękuję za uwagę.